Dzień dobry Państwu, Pasiak Łukasz, Agraplant. Jesteśmy na gospodarstwie u Adama Kalety, yy, województwo opolskie.
Witam serdecznie. Jest miejscowość Maciewakrze. Prowadzimy gospodarstwo rolne, rodzinne. Zajmujemy się produkcją warzyw od około sześciu lat, od zera aż do teraz, na areale około pięciu hektarów. I produkujemy, tak jak widać, od rozsad kapusty, sałaty, po ziemniaki i inne warzywa.
Pod cały przekrój. Yy, yy, mamy tutaj ciekawostkę dla Państwa, chcieliśmy pokazać, gdyż yy, tutaj z Adamem yy, w zeszłym roku się poznaliśmy yy, i dostał od nas yy, właśnie humiagrę, Bacterplant, yy, dostał na testy, na, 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 yy, stosował to na różnych yy, uprawach i takie spektakularne najbardziej, co Ci się spodobało z, z zastosowania naszych preparatów?
Naj, największy efekt zrobiło w pietruszce korzeniowej. To był duży problem w tamtym roku z ordzewieniem pietruszki. Po zastosowaniu Bacterplantu strasznie ją wybieliło. Miał być stosowany jeszcze drugi zabieg, no ale ze względu na pogodę, jaka panowała, nie mogliśmy wjechać w pole, wykopać tej pietruszki i zastosować tej drugiej dawki. No, pietruszka czeka tak naprawdę, możliwe, że jeszcze w tym roku drugą dawkę podamy i zobaczymy, jak, jak ona zadziała nawet po przezimowaniu. Nie?
A jaką dawkę dawałeś na hektar?
Tam była dość duża dawka, bo to był kilogram na hektar, jednorazowo taki mocny strzał, żeby tą pietruszkę wybielić. No, zrobiło to ogromną robotę, nie?
A na co jeszcze stosowaliście oprócz pietruszki?
No a tak był kompleksowo cebula stosowana, od przygotowania podłoża humiagrą plus bakterplantem, potem tak, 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 doglebówka przed wysianiem, potem poszedł normalnie tak jak jest specyfikacja, tak mi pisałeś jak zastosować, nie?
Czyli doglebówkę robiłeś przed wysianiem.
Czyli na liścia potem też poszło,
Nie bez, nie bez powodu też jesteśmy w rozsadniku przy produkcji yy, rozsady. Tutaj jest duży przekrój od kapusty, sałat, kalafiorów. Nie wiem, co tu jeszcze masz i cebul.
no, wszystko po kolei jest.
<laughs> Wszystko. Wszystko tu jest i na wszystko też tutaj stosujesz tą naszą dawkę standardową.
Tak, tak.
Yy, trzeba pamiętać, drodzy Państwo, przy przypilnowaniu tej rozsady, najlepiej z pierwszym podlaniem, yy, gdy wysiewacie nasiona, to tutaj dajemy sto gram Bacterplant, sto gram humiagry na sto litrów wody. Tylko w przypadku humiagry, uwaga, nie dajemy więcej ani na oko. Dajemy lepiej dać pięćdziesiąt gram niż te sto, żeby tam nie przesadzić, bo faktycznie jest to koncentrat, żeby nam się nic nie wydarzyło, nie przypaliło. Najlepiej z pierwszym podlaniem, jeżeli kupujecie Państwo rozsadę, to przed wysadzeniem tydzień powiedzmy już na miejsce, na pole, na miejsce stałe też sobie zrobić taki, podlać można, można też podlać algohumem.
Ale wystarczy sto gram Bacterplanta i pięćdziesiąt do stu gram humiagry na sto litrów wody. No ale powiedz, jak wygląda ta rozsada Twoim zdaniem? Jest większy wigor, jest lepszy system korzeniowy? Jak to wygląda?
Na pewno jest mniejsza podatność na grzyba, nie? Jest bardziej odporniejsza, taka żywsza ta rozsada jest. Co do korzenia tak samo, no korzeń dopiero pokaże za jakiś czas, ale moim zdaniem to, co sprawdzaliśmy tu w tunelu, robi też dobrą robotę.
Dobrą robotę. A y, y, też y, dla Państwa chcieliśmy powiedzieć, bo dużo i często rolnicy o tym zapominają, że już przygotowujemy tą rozsadę, tak jak tutaj w rozsadniku, tu jest odpowiednia temperatura, wszystko wiadomo, ale jednak ta rozsada, czy jednak to nasiono trafia nam na to pole, y, gdzie no jednak są niesprzyjające warunki, bo wiadomo, że w dużej części gleby są bardzo zdegradowane, tam jest dużo patogenów chorobotwórczych i w ogóle, więc to też jest bardzo istotne, żeby pod ten agregat zmieszać z górną warstwą gleby, przygotować, dać pół kilograma Bacterplant, pół kilograma humiagry. Można, jeżeli są skrajne przypadki, bardzo zła kondycja gleby, dać po kilogramie. Bo to jest nielogiczne, mając, wydając ciężkie pieniądze na rozsadę czy nasiona, produkując to wszystko, ogrzewanie i tak dalej, a potem i tak nam trafi to tam do tej gleby, gdzie są problemy, bo to jest bardzo istotne. Tutaj mamy idealne warunki, prawda, Adam? A jednak to trafi, już będzie, już będzie narażona na skoki temperatur, na to wszystko, co będzie nam do tego systemu korzeniowego przychodzić i próbować nam zaatakować.
Tak. Bo wiadomo, zawsze jest pod tunelem, pod każdą osłoną jest zawsze bezpiecznie, a jak to pójdzie w pole, ziemia jest niezabezpieczona, więc wtedy jest, można powiedzieć, jeszcze bardziej narażona na różne patogeny i inne choroby.
No liczymy, Adam, na tegoroczną współpracę znowu, żebyś robił kolejne testy, tak jak to robiłeś w zeszłym roku. Dziękujemy za podsumowanie. Państwo tam będą mogli to znaleźć w internecie, właśnie u Adama całego sezonu. Liczymy, że w tym roku również zrobisz takie same doświadczenia, więcej tych doświadczeń, może na różnych. Tutaj postaramy się dostarczyć Tobie więcej produktów, żebyś popatrzył, bo niezależni właśnie producenci są dla nas bardzo ważni. Myślę, że dla Państwa również, że jest coś niezależnego z gospodarstwa, a nie e, sucha reklama. E, e, teraz na pewno będziesz robił glebę. A robiłeś, udało Ci się może zrobić na jesieni, dało się wjechać, zrobić właśnie na resztki pozimne do glebówkę?
Nie, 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 nie zrobiliśmy.
Nie zrobiłeś.
Nie, bo dopiero w grudniu, jakoś tak w grudniu wjechaliśmy na jedno pole, by zaorać.
Czyli wiosna teraz.
Teraz drugie czeka jeszcze na wiosenną orkę. To tak jak mówię, no na pewno będzie podpora. My pora na przykład sadzimy na redlinie. Będzie to pod redlinę robione, tak samo zastosowany. Seler prawdopodobnie też pójdzie, Bacterplant, by to sprawdzić, jak, jak to ma od rozsady aż po sam zbiór, jak będzie wyglądać.
Mhm. E, jeszcze nadmienię, Z wiosny teraz wszystkie oziminy, co Państwo będziecie mieć. Dobrze jest pomyśleć, popatrzeć, rzućcie Państwo okiem na, na temat algohumu, jeżeli chodzi o właśnie czynniki stresowe, na zapłodnienia. To też jest ciekawy preparat, jest połączenie właśnie humiagry, czyli kwasów humusowych i ascorphyllum nodosum wyciągu z brunatnej algi e, morskiej, więc to naprawdę fajnie działa na stres biotyczny i abiotyczny. Zachęcam Państwa do e, rzucenia okiem. Adam, to co?
Popracujemy.
Współpracujemy.
<laughs> Tak jest.
Dziękujemy Państwu.